Siema ziom!
Siemanko.
A co mam?
O kurcze, grubo.
Masz zapałki?
A płyczko.
O, dzięki, mam zapałki. Mam chwilę.
O.
Ten gangal wali zajebisty. Dobra, robimy konkurs.
Dobra.
Challenge! Kto więcej łyków? Dawaj.
Dobra.
Ja więcej, liczysz.
Dajesz. Raz, dwa, trzy, cztery. O, cztery łyki.
O!
Teraz ja.
Teraz ty. Dawaj. Raz, dwa, trzy, o cztery, pięć, sześć.
Ej. Ej. Hej.
Nie wiem, co się stało. Co teraz z Andrzejem? W ogóle nie powinniśmy tutaj przychodzić. Co ja zrobiłem? Andrzej! Andrzej, co się stało? Andrzej! Andrzej!
Ma.
No.
Może fajeczkę?
Nie.
Co się stało?
Zmienię swoje życie.
Nie wiem, co mu odbiło. Nigdy mi nie odmawiał. Wybiegł jak jakiś szalony dzik.
Siema. Chcesz papierosa? Nie, lepiej to rzuć. Patrz jak rzeźba. Rzeźbę sobie zrób, a nie jakieś faje. Wyrzuć to.
Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, We need somebody to lean on. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. We need somebody to lean on.
No.
What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over? And the nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. We need somebody to lean on. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. We need somebody to lean on.